Cześć, witam wszystkich. Dzisiaj Wam króciutką relację zdam z wymiany frezów w naszym mulczerze, bo już z tych naprawdę niewiele zostało. Pokażę Wam mniej więcej, tak, przez kilka sekund mniej więcej jak to wygląda. Znów jestem sam, więc nikt mi nie potrzyma telefonu do nagrania, więc po prostu Wam pokażę od tak pokrótce, co jest grane. No. Tu mamy porównanie, jak wygląda frez nowy. Tutaj tak samo. A jak wygląda frez, który już skończył życie. W zasadzie tutaj mamy już widię wytrąconą. Także te frezy już naprawdę wołały o pomstę do nieba. Oczywiście w paczuszkach są, to są już zużyte. Tu jeszcze kilka nowych. Oczywiście śruby w razie czego. A to też prosta akcja. Wkładamy frez, skręcamy dobrze i będzie można działać dalej naszym zestawem. Już prawie wszystkie frezy wymieniłem. Zostało jeszcze tylko kilka sztuk. Chyba dziesięć do założenia, czy dziewięć. Także nic. Teraz będzie trzeba puścić płozy z powrotem troszkę na dół, bo frezy już by dłuższe, to i lepsza sprawa we frezowaniu. Będzie można jutro znowu działać. Dzięki za oglądanie.